Siemanko, widzowie, dzisiaj sobie nagrywamy taką fajną grę. Co jest? Ale dobra. A my mamy.
Easy!
Dobra, lecimy sobie dalej. Ciekawe, co będzie. Słuchaj, jak chcę się. Się taki
Easy!
Jest! Easy, no. Dziękuję. Ja.
Możemy zaczynać grę. Dobra, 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 dobra. To wygram to. Tam jest skrzynia skarbów. Gdzie? Nie gadaj, że on mnie nie znalazł.
Easy!
Usłyszeliście? Easy. No. Czemu ten szkielet tak wygląda głupio?
What is this ad?
Nie, nie wiem. <laughs> Normalnie sobie po tym przeszłem i nigdy nie znalazłem. O ja cię. Nie, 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 no, no, no. Nie, nie wierzę. A mam tu checkpoint. Muszę to przejść. Muszę to przejść. Zostało mi mało życia. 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 Zostało mi mało, mało, mega mało. O Jezu. Help me. Ruszać. Mogę się ruszać. Halo, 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 halo. Czekamy sobie chwilkę. Okej. No to dobra, kończymy sobie ten odcinek. Pa, pa. Zostawcie łapkę w górę i suba.